Iwonka, co ty tutaj nosisz?
Języczka będę sadzić w mojej skrzyni.
Języczka. Cześć, witam na kanale Infouprawa. Oj, dzisiaj się dzieje bardzo fajnie. Pory posadzone już wczoraj. Pewnie był o tym filmik. Tutaj posadzone selery dzisiaj będą. Będzie posadzona też cebula. Aj, coś wspaniałego. A tutaj skrzynia Iwonki podwyższona. Zobaczcie sobie, turzyca obcięta, obcięte końcówki. Co jeszcze trzeba tutaj wyrwać wszystko i tak dalej. Jałowiec bardzo ładny. Tutaj lawenda pocięta, trzmielina, bez. Tutaj mamy właśnie te języczki, które Iwona będzie sadziła. A to przez to, że wypadły dwie żurawki. Opuchlak zjadł. <laughs> Jak również są tutaj miejsca też po komarzycy, która była w tamtym roku. Tutaj macie hakonechloe, hosta już puszcza, tutaj trzmielina. No dzieje się, dzieje się dzisiaj. Dzisiaj robię to pole. Właśnie będę je przekopywał, a później będzie tutaj posadzone właśnie tutaj ten seler, cebula, no na dniach sałata i resztę zobaczycie co jeszcze. A tutaj nasi przyjaciele. Nektarynka, drugi rok uprawy. Spójrzcie sobie, jak pięknie kwitnie wiśnia tutaj. No sporo tych właśnie drzewek, krzewów. Wszystko zostało nawiezione wczoraj. Tutaj no troszkę deszcz spadł jeszcze dzisiaj prawdopodobnie pod wieczór będzie dużo deszczu, więc na to liczę. Wszystkie drzewa owocowe, wszystkie krzewy, wszystkie rośliny ozdobne zostały nawiezione. Tutaj część cebul już posadzonych. Tutaj mam cukinię, tutaj mam arbuzy. Zobaczcie sobie, jak puszczają. One były w domu dzisiaj, zostały przeniesione tutaj. O, i wszystko już rośnie. Żółty kolor nie jest czymś tutaj złym, one się zazielenią. A tak, że się zazielenią, to już Wam pokazuję właśnie. A tak wygląda część moich rozsad. Zobaczcie sobie, no pomidory i papryki, no tutaj, te, które tutaj widać, już są do posadzenia i coś trzeba będzie z tym zrobić. Ale to w następnych odcinkach. Tutaj mamy taką, tutaj jest kapusta, kalarepa, brokuł i no jeszcze coś, co zapomniałem, jeszcze coś kapustnego. No, powybiegało kilka, ale to nie jest problem, posadzi się troszeczkę niżej i wszystko będzie ok. Tutaj moje pnące groszki, ale będą się pięknie piął. Jak ja już jestem zadowolony, nawet nie wiecie, jak jestem szczęśliwy. I powiem tak, teraz jest połowa kwietnia, teraz można już wiele warzyw siać, wiele warzyw można sadzić. Można sadzić praktycznie wszystkie rośliny już. To znaczy, no pomijając jakieś tam pelargonie i ten, ale chodzi mi na działkę. Praktycznie wszystko. I też ważna informacja jest, że jeśli chodzi o rośliny z gołym korzeniem, to to już jest ostatni termin, żeby to sadzić. Później dopiero będzie taka opcja na jesień.
Więc jeśli jakieś drzewa owocowe czy coś, które mają goły korzeń, to sadźcie już teraz. Teraz można wykonywać różne, różniaste zabiegi. Przygotowuję sobie właśnie pole pod uprawę. Sadzę już różne, przygotowuję doniczki. Teraz można już w zasadzie robić wszystko, a ogranicza mnie tylko czas. Bo chęci są ogromne. Spójrzcie sobie tutaj na czoski. To są takie mniejsze, a tutaj mamy już większe, większe czoski. Te są te zwykłe, a te takie największe to są czoski słoniowe. A więc jeśli chodzi o nawóz, no to polecam dać no praktycznie wszystkim, chyba wszystkim, ale mówię praktycznie z ostrożności, praktycznie wszystkim roślinom, które są roślinami wieloletnimi. To znaczy, jeśli chodzi o rabarbar, jeśli chodzi o warzywa wieloletnie, to jeszcze chwilka, jeszcze chwilka i będę dawał nawóz. Natomiast właśnie jeśli chodzi o drzewa owocowe, krzewy owocowe, rośliny ozdobne wieloletnie, po prostu wszystkie te rośliny bardzo polecam Wam dać nawóz na wiosnę. Trawnik też między innymi. Teraz jest idealny na to czas. A tutaj co jest? Tutaj jest troszeczkę porów, takich no, mniejszych, nie mniejszych. One tutaj pięknie będą rosły. Zaręczam Wam. Zobaczycie, że one będą piękne. Tutaj mam cebulę posadzoną. Też będzie piękna. Ach, ale się cieszę. W donicy i w gruncie również, nie? Też w gruncie będą, bo nie zdążyłem wczoraj posadzić wszystkiego. Tutaj seler. Seler korzeniowy. Tam też seler naciowy. Tutaj ta ziemia to jest ziemia zeszłoroczna. To przygotowałem, już posadziłem. Tutaj będę przygotowywał, to znaczy wybieram ziemię, daję, mieszam ją z nawozem wieloskładnikowym i tyle. I ona będzie tutaj przygotowana dosyć dobrze pod uprawę następnych warzyw, a liczę na to, że w tym roku tutaj będzie pomidoro, ziemniak. Pokażę Wam jego uprawę, ale nie tylko. Jeszcze troszkę i rzodkiewki tutaj zaczną budować już korzeń. A jakby ktoś się pytał, jak wyglądają moje borówki, no to patrzcie, jak pięknie wyglądają. Rozrzucony wczoraj nawóz, no już w sporej części rozpuszczony. Liczę w tym roku również na piękne plony. To dopiero zaczyna puszczać listki. Później będzie kwitło. I tutaj już się zaczyna sprzątanie tego, ponieważ no warto to sprzątnąć, te wszystkie pozostałości. Iwonka mi tutaj w tym pomaga, no bo ja nie mam na to czasu, więc ona tutaj sprząta te liście, które zostały, te gałęzie. To według mnie jest ważne. A z krzakami borówek jest różnie, bo niektóre krzaki są takie niższe, a inne są takie, no już jak patrzę, tak z 1,80 m, 1,90 m, może pod 2 metry już podchodzące. A ten pęd, zobaczcie, jak pięknie rozbudowany. Zobaczcie sobie z góry. Ach, ja bym tu nagrywał i mówił o wszystkim. Naprawdę.
W tym roku będzie ciekawie między innymi z cebulą, z wieloma warzywami, ale tutaj właśnie chcę poruszyć jej temat. Tutaj chodzi mi o cebulę ozimą, tutaj właśnie ona jest. Mam też cebulę, którą posadziłem niedawno, zaraz Wam ją pokażę. No i tą właśnie cebulę z rozsady, którą już widzieliście w tym filmie. A tutaj piękne rabarbary. Wreszcie posprzątane, nie ma tu tego bajzlu. Tutaj jest już rancho numer 2, tutaj jest rancho numer 1. Pietruszka naciowa zaczyna rosnąć, zaczyna pięknie rosnąć. Tutaj doniczki przygotowane. Tutaj boróweczki, boróweczki w donicach. Są już nawiezione. Jedne są nawiezione nawozem zakwaszającym, drugie, znaczy dwie sztuki, te tutaj. Natomiast te dwie są nawiezione nawozem zwykłym do drzew, do krzewów owocowych. Jeszcze wiecie, wczesną wiosną to jeszcze, no zaraz spadnie jeszcze deszcz, to się porozpuszcza, ok. Ale gdyby było lato, to bym wolał zdecydowanie nawozem płynnym. Wolę nawozem płynnym, ale tutaj zdecydowanie bym tak wolał. Tutaj drzewka owocowe. No, tutaj jest te rancho numer 2, tutaj jest rancho numer 1. Gdybym wiedział, że będziemy je mieli, to bym je dał troszeczkę tutaj. A teraz nie chcę ich przesadzać, niech sobie tutaj będą. One są przy folii, to jest przy tym półtunelu foliowym. Powiem Wam, że liczę w tym roku na duże zbiory. Zbiory czereśni, zbiory gruszek, zbiory nektaryn, zbiory brzoskwiń. No może też zbiory wiśni, jabłka jakieś tam, na jakieś tam już pierwsze sztuki liczę. A tutaj co jest? Tutaj jest agrest, ale tutaj też jest fajny. Bo tutaj no oprócz tego czosnku, który został, wychodzi bób, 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 bób. Wszędzie bób. To jest dziwne, bo miałem wam tak tylko troszkę pokazać, no ale chyba już pokazuję wszystko. Tutaj właśnie ten bób, tam był wsiany w rządku, tutaj po trzy w jednym. Zobaczcie sobie, tak to tutaj wygląda. Niestety chwasty również wychodzą, a tutaj już zaczyna od jakiegoś czasu wschodzić burak, co tego tutaj w tym gąszczu nie widać, ale chodźmy sobie dalej, no może tutaj już tak bardziej widać. Tutaj wschodzi cebula dymka, właśnie to jest ta trzecia, która była posadzona. Jeszcze w tym miejscu, pomiędzy tymi cebulami, które teraz tutaj widać, tutaj jedna, druga, trzecia, czwarta, jest posiana marchewka. Później właśnie są te buraczki wsiane. A truskawki tu zaczynają odbijać. One dostały wodę już wcześniej. One niedawno właśnie dostały nawóz. Teraz mają ciepło, one teraz ruszą, ruszą w oczach. Porzeczka na pniu, czy cokolwiek innego na pniu. Tutaj to nie jest to, to są dziki. I to należy się pozbyć. Ja to tam utnę zaraz. Tutaj truskawki w beczce miałem dosypać tutaj ziemi. Ich jeszcze Iwonka nie nawiozła. One będą nawożone nawozem płynnym.
Tutaj natomiast agrest i następne agreścioki. W tym miejscu przygotowuję sobie doniczki. Doniczki pod uprawę warzyw. No trochę ich mam, jeszcze trzeba ich przygotować trochę. W szczególności właśnie preferuję te 15-litrowe pod uprawę papryki, pod uprawę pomidorów, pod uprawę też innych warzyw. I to by było chyba na tyle. No mam jeszcze do pokazania tam wiele roślin ozdobnych i tak dalej, ale myślę, że nad tym skończę. Więc dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Infouprawa, do zakupu mojej książki i mojego kalendarza oraz moich smyczek na infouprawa.pl i na Allegro. Pozdrawiam.